Wieczorynka, spotkania językowe, odcinek drugi. Dobry wieczór Państwu, wreszcie poniedziałek. Mam na imię Rusłana, pasjonuję się językiem polskim i od 15 lat prowadzę zajęcia z dziećmi i dorosłymi dzieląc się z nimi swoją wiedzą oraz zamilowaniem do kultury literatury polskiej. W każdy poniedziałek o godzinie 20:00 czasu kijowskiego zapraszam wszystkich chętnych do wysłuchania mojego podcastu i prowadzenia dialogu za pośrednictwem komentarzy. Mam nadzieję, że ten podcast Zainspiruje Państwa do nauki języka polskiego. Temat pogoda. Chyba najłatwiej rozpocząć rozmowę z obcą osobą od pogody. Ma być najlepsze rozpocząć rozmowę i szczerzoj osobą z pogody. Więc dzisiaj poświęcam jej nasze spotkanie językowe, odzie. Й сьогодні присвячую нашу мовну зустріч. Погода według slownika PWN to warunki określone przez ciśnienie, temperaturę, wilgotność powietrza, kierunek wiatru itp. Zgedno i slovniką pogoda це umowy, okreслені тиском температурою вологістю повітря, напрямку вітру і тому подібне. Через кілька днів докучали нам дощ і мжавка. Протягом кількох днів нам докучали дощ і мжичка. Вім, що не потрафі нажкать на такі варунки атмосферичні. знаю, що дехто вміє скаржитися на такі. Atmosferni umowy i nie wychodzą na spacer i nie wychodzą na progulę. Co prawda jesień potrafi skusić kolorami i zachęcić do spacerów w ogrodzie, parku lub lesie. Co prawda osień umie spokusy kolorami i zaochoty do progulę w sadu, parku albo lisi. Pierwsze niemiłe wrażenie od wilgoci znika. Pierwsze nieprzyjemne wrażenie widwolohy znika. Kiedy nasze oczy zachwycą się soczystą czerwienią, kiedy nasi oczy zachowują się soczystym czerwonym, czekoladowym brązem, opalizującym złotem, szokoladnym korycznym, jaskrawym-złotym kolorami, na żywym obrazie stworzonym przez naturę, na żywej kartyni stworzonej przyrodą. Tego widoku i emocji nie potrafi zgenerować nam sztuczna inteligencja. Tego kraje wydu i emocji nie może zgenerować nam si. Te skarby mamy w zasięgu ręki, wystarczy tylko wyjść na zewnątrz. Ci skarby mają na długość rozciągniętej ręki, wystarczy tylko wyjść na zewnątrz. Jeśli nie dokucza nam katar, możemy uchwycić woń drzew, mchu, liści, Святу. Якщо нас не турбує нежить, можемо вхопити аромат дерев, моху, листя, квітів. Чи то не є спаняле? Чи це не прекрасне? Поспа, це ж варто улюбленою кавою кавом любхарбатом. Після прогулянки варто зігритися улюбленою кавою або чаєм. To jest dobra chwila na małe co nieco, cechoroszy moment na smakolek, deszczo maleńkie kawałek ciasta albo chrupiące ciasteczko kto co woli? Szmatok wypieczki albo chrustko ciasteczka. ciasteczka ktoś czobarzaje. Lubimy sprawdzać prognozę i chcemy wiedzieć na pewno, co czeka nas za tydzień lub dwa. My lubimy obserwować prognoz pogody i chcemy znać, co czeka nas przez tydzień albo dwa. Synoptycy przewidują na czwartek 10 października opady deszczu i zachmurzenie. Синоптики передбачають на 4-10 жовтня опади дощу і захмарення. Але температура, як на це окрест, буде стосунково висока. Але температура, як на цей період, буде відносно високою. От 17 до 21 стопні Цельсію. Від 17. do 21°C. się Celsja. Czy to już babie lato? Takie krótkie? Czy cewze babne lito, takie krótkie? Warto więc nacieszyć się w miarę dobrą pogodą. Odże warto nacieszyć się w miarę dobroju pogodą. Bo ta psia potrafi zmieniać nasze plany i zepsuć nie jeden weekend. Бо та собача може змінити наші плани і зіпсувати не один вихідний. Пся погода. Погода під псем то дощ, а на додаток докучливий в'ятр і жомб. Собача погода. Погода під собакою. Це дощ, а на додачу пронизливий вітер і холоднеча, холодрига. То значить. Na tyle paskudna, że nawet ulubionego pupila szkoda wyprowadzać na spacer. Це znaczy naстільки potworna, że nawet ulublą domaśnią twarzy, ma żal wywozić na progułku. W krajach skandynawskich działa zasada, że nie ma złej pogody na spacer. W skandynawskich krainach dije prawo. że nie ma pochanej pogody na spodnie. Przyznaję się, że jestem zmarzluchem, więc praktycznie nie wyściubiam, nie wychylam nosa z domu, kiedy jest plucha, szaruga i ziomb. Przyznaję się, że ja zmarzluch, czuć do chłodu, choć że praktycznie nie wychodzę z domu, Коли слякоть, дощ холод. А państwo stosują tę skandynawską zasadę. ви застосовуєте скандинавське правило? Są tacy szczęśliwi ludzie, którzy nie zwracają uwagi na kaprysy pogody. Є szczęśliwi ludzie, люди, не звертають увагу na капризи pogody. Prawie w każdych warunkach atmosferycznych czują się oni w miarę dobrze. Majże za bądź atmosferycznych atmosfernych umów, one poczuwają sobie w miaru dobre. Meteopaci zaś boleśnie reagują na zmiany aury. A meteoropaty bolesno reagują na zmianę pogody. Dokuczają im różne dolegliwości. Im dokuczają różne niezdłużenia. Mianowicie bóle głowy, stawów skoki ciśnienia, тобто головні болі, болі суглобів, стрибки тиску. Według badań od 50 do 70% społeczeństwa, відповідно до досліджень, від 50 до 70% суспільства. To osoby podatne na zmiany pogody. To osoby, jak odczuwają z miną pogody. Jeśli więc mieliśmy jakieś niedomagania albo krótką niedyspozycję, mogliśmy nie powiązać tego ze zmianą aury. Odżej, jeśli my mamy jakieś niezdużenia albo korotkoczną słabość, my mogli nie powiązywać i z miną pogody. A jak zdaniem Państwa wygląda pogodny człowiek? A jak na Waszą domku wygląda wesela ludyna? Od razu go poznają Państwo, bo na jego twarzy promienieje uśmiech, a oczy mu błyszczą. Wy od razu wpiznajecie jej, bo na jej obliczu sieje usmieszka, oczy błyszczą, to człowiek odczuwający spokój i radość życia. To człowiek, który odczuwa spokój i radość życia. Lubię obcować z pogodnymi ludźmi. Ja lubię spokuwać się z radosnymi ludźmi. I sama staram się wprowadzić od rana w dobry nastrój. I sama staram się stworzyć dla siebie dobry Nastri z ranku, który później udziela się innym, który później się przyda innym. Na koniec tego spotkania życzę Państwu pogody ducha, na zawerszenie naszej zústryci bażę Wam spokoju dusi, to znaczy takiego wspaniałego stanu jestestwa, Це означає такого прекрасного стану єства, при якому життя є спокійне, миле і радісне. при якому життя є спокійне, миле і радісне. Всі залежить від нашого наставлення, все залежить від нашого налаштування, бо кіди нажикаємо і спіраємося, бо коли ми нарікаємо і сперечаємося, to potrafimy wywołać takie zakłócenia w swojej aurze to możemy wyklikać takie poruszenia w swojej aurie, że jej naprawienie wymaga dużo zasobów i czasu że jej odnowlenie wymaga dużo energii i czasu życzę też pogody na szczęście aby zawsze w każdych okolicznościach potrafili państwo pochwycić go jak pajęczynę babiego lata i cieszyć się nim. Ważają takoż pogody na szczęście, żeby zawsze za bądź jakichś obstawach wy mogli go jak po wodyku babego i radzić nim, cieszyć się. Zapraszam do wysłuchania piosenki Agnieszki Osieckiej Pogoda na szczęście. Zaproszę posłuchać piosenki Agnieszki Oseckiej Pogoda na szczęście. Przeczytam Państwu słowa tej piosenki. Pogoda na szczęście Na kraniec siedmiu musz, Na kraniec siedmiu zórz Przypłynął raz kapitan Z księżycem się przywitał I zapadł w sen i śnił Mija młodość jak woda Czoło chmurzy się częściej, a tu nagle pogoda taka dobra pogoda na szczęście. Nikt otuchy nie doda cienie kłębią się gęściej, aż tu nagle pogoda taka dobra pogoda odpowiednia pogoda na szczęście. Coraz trudniej po schodach. Coraz puściej w kredensie, aż tu nagle pogoda, taka dobra pogoda, odpowiednia pogoda na szczęście. Z tysiąca szarych biur zmęczony wyszedł chór, odstawił w kąt liczydła, wykąpał się w powidłach i zapadł w sen i śnił. Mija młodość jak woda, czoło chmurzy się częściej, a tu nagle pogoda taka dobra pogoda na szczęście. Nikt otuchy nie doda cienie kłębią się gęściej, aż tu nagle pogoda taka dobra pogoda odpowiednia pogoda na szczęście. Coraz trudniej po schodach. Coraz puściej w kredensie, aż tu nagle pogoda. Taka dobra pogoda. Odpowiednia pogoda. Na szczęście. Zapraszam Państwa do refleksji. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w przyszły poniedziałek. Żeby powiedzieć, reszcie poniedziałek. Życzę Państwu udanego tygodnia.